Ben, witam, witam, widzowie, fani, ja wiem, że macie teraz żal, po pierwsze, do nas w sprawie streama dzisiejszego. Widzowie, fani, wam coś powiem. To nie na tym polega, żeby tylko robić streama, wypromować się na streamie. Jak nie było streamów, jeszcze na YouTube nie było możliwości robić streamy na YouTube, bo jeszcze YouTube o tym nie myślał, to można było inaczej wypromować też kanał. Przypomnijcie sobie, jak wypromowałem kilka lat temu kanał. A jeżeli nie było streamu, jeszcze YouTube w ogóle o tym nie myślał. I dało się wypromować bez streamu. To nie na tym polega, że bo trzeba streamować, wypromować. Nie. Stream to jest stream. Ja i tak widzowie robię streamy na telefonie. Ja wiem, ile wchodzi, bardzo malutko. Byśmy się przełożyli na laptopa, to też by było malutko. Widzowie fani, a wiecie dlaczego? Bo ten kanał nie jest wypromowany. A no właśnie. No właśnie, ile razy prosiłem was, widzowie fani, o to, żeby pomóc nam wypromować. To w ciągu tygodnia byśmy wypromowali ten kanał, by ludzie o tym wiedzieli, że to jest nasz kanał i tyle ludzi byśmy mieli, widzowie fani. Uwierzcie w to, widzowie fani, ale sami nie chcecie tego. Wy byście streamy chcieli, streamy, streamy, jeszcze raz stream. Ale coś wam powiem. Nie stream, tylko najpierw trzeba wypromować ten kanał, a później zacząć streamować. Ja zwróciłem uwagę, no właśnie tak jak ostatnio. Robiłem streama na telefonie 22 osoby. A mówię, a no może jaka taka godzina, no, którzy tam dopiero wrócili z pracy, ze szkoły, wszystko rozumiem. Robimy streama 19:30, jest tyle samo, co było 2-3 godziny temu. No to po co mamy to robić, widzowie fani, streamów, stream, jak wy nie umiecie to wypromować nasz kanał. A później się pytacie, czy takie Bonzo nagrywał, jak wy jako widzowie fani nie pomagacie nam wypromować. Tak jest.
No bo chodzi o to, żebyście nam pomogli. Żeby było coraz więcej subów, coraz więcej widzów, żeby wiedział, że to jest nasz oficjalny kanał. Ja się staram. Ja prawie cały dzień dzisiaj siedzę i promuję kanał. Robię challenge, nie challenge, bo staram się właśnie wypromować ten kanał, widzowie fani. Ale widzę, że wy nie chcecie, bo wam zależy na streamie. No i tak, znowu będziecie wypuszczać głupie donaty. To już wolę wypromować kanał bez streamu na razie. Bo najpierw trzeba wypromować, żeby dostać nagrodę. Widzowie fani. Taka jest prawda. Tak jak mówię, widzowie fani, chcecie, to pomóżcie nam tutaj coś zrobić, a nie tylko byście chcieli wszystko. Taka jest prawda, widzowie fani, zastanówcie się i też wypromujcie nasz kanał, a będą normalne streamy. Bęc.